Cześć kochani, witam Was w kolejnym projekcie Denko, tym razem z miesiąca kwietnia. Opowiem Wam, jakie są moje opinie o zużytych kosmetykach, a w zasadzie razem Wam opowiemy, bo jak widzicie, mam dzisiaj gościa. Jest ze mną Adam, mój narzeczony.
Cześć.
Adam już był kiedyś w jednym Denku, ale to było ło, mega dawno.
No, na studiach.
Dwa, dwa lata temu chyba jeszcze, nie?
Na studiach.
Kiedyś wystąpiłeś ze mną w Denku, bo jak wiecie, my większość kosmetyków używamy razem. Yy, może nie większość, bo większość to będzie moja, ale są takie kosmetyki, których używamy wspólnie, także dzisiaj nie mam dużo produktów, ale będziecie mieć podwójne opinie. Także zaczynamy, zaczniemy od rzeczy może, które razem używamy, czyli do twarzy, bo do twarzy używamy właśnie razem. I na przykład mam tutaj piankę z Uzdrowiska, marka Uzdrowisko sto procent napar z fiołka i dziewanny, kwas hialuronowy, roślinna pianka oczyszczająca na ładną skórę. Uwielbiam Uzdrowisko, mnóstwo razy Wam o tym mówiłam, wszystko mi się z tej marki sprawdza, mają dobre składy, ale też takie ciekawe, bo na przykład zobaczcie, napar z fiołka, nigdy jeszcze nie używałam czegoś takiego z drogeryjnych kosmetyków.
Co? Nie wiem, co to jest fiołek i się zastanawiam.
Fiołek, taki fioletowy kwiatuszek to jest. Tutaj jest, no, taki niebieski, fioletowy.
Ten? Dobra. Dobra. To już wiem.
W każdym razie, no, bardzo dobrze się sprawdzała według mnie. Taka jest dosyć gęsta, mięsista ta pianka, dobrze oczyszcza, ale też nie wysusza. E, chociaż na początku przerzuciliśmy się z takiej lekkiej pianki na tą i miałam takie odczucie, że ciężko jest ją zmyć, bo ona jest właśnie taka mięsista, gęsta, ale ogólnie to super mi się sprawdzała. A tobie?
Mm, taka średnia. Nie pachnie.
Pachnie właśnie. To już ci się pomyliło z tą, co teraz mamy.
Nie, to, to tam też nie pachnie. To nie pachnie.
Pachnie, pachnie. Zobacz. Bardzo ładnie, właśnie ta seria bardzo ładnie pachnie. I to tak dosyć intensywnie. W zasadzie to, jak ktoś z Was ma problem z mocnymi zapachami, to lepiej sobie tą serię chyba odpuścić, bo właśnie tutaj jest taki mocny ten zapach.
No dobra, dla...
Taki fiołkowy właśnie.
Moim zdaniem ona nie pachnie, bo taki ma zapach bardzo delikatny. No i ogólnie no to myje twarz, spełnia swoje zadanie. Także tak.
Czyli nie podrażniała, myła, wszystko okej, tak? Polecasz.
cztery na pięć. No.
A dlaczego cztery na pięć?
No bo ten zapach był słaby, no i tak też tak się...
No, pachnie fiołkiem! Ja właśnie dopiero teraz sobie spra- zdałam sprawę, że to jest fiołek, bo tak mi ciężko było to określić. Taki fiołek z miodem.
No to tak... Nie, to cię, cię,
Nie podoba ci się? No to ci się nie podoba, ani że lekko pachnie.
lekko pachnie, no słaby zapach. No mówię ci.
<laughs> Sam jesteś słaby. To jak to słabo pachnie, to... Mm, dla mnie to był dosyć mocny zapach.
No ale można umyć twarz tym, to, to się zgadza.
I się sprawdza.
Da, sprawdza się. I jest lepsze, i jest lepsze od płynu do mycia naczyń, którym wcześniej myłem, dopóki mnie nie zmusiłaś.
Nie chcę ci sugerować, ale...
<laughs>
No, ale właśnie <laughs> wcześniej Adam no, faktycznie miał słabą pielęgnację i po prostu miał...
<laughs> Nie miał jej w ogóle.
No, praktycznie nie miał w ogóle, ale jak za-, zamieszkaliśmy razem, już sześć lat temu, to zaczęliśmy używać tych samych produktów i proszę, jaka ładna skóra.
Mm.
Nie ma wyprysków. Także no, chyba Ci się jednak sprawdza.
No dobra, jedziemy dalej.
<laughs> Dobra, jedziemy dalej. Krem do twarzy, nasz wspólny też. A A Super Fruits and Herbs, krem dzienno-nocny, przeciwzmarszczkowy, figa i lawenda. I to jest z tej serii z Ecocertem, czyli właśnie te kremy od A A z dobrym składem. I mieliśmy już krem z dynią z tej serii. Nie spodobał mi się, bo miał dziwną konsystencję. Ale jak zobaczyłam, że tu jest figa i lawenda, to od razu stwierdziłam, dobra, muszę to wypróbować. No i niestety, jeśli chodzi o tą konsystencję, to są takie konsystencje, jak były w pierwszych kosmetykach naturalnych, czyli takie, które się mażą, rozmazują, nie chcą się dobrze wchłaniać, więc no mamy już tak zaawansowane kosmetyki naturalne, że wolę kupić krem, który się ładnie wchłonie, a nie używam tego i muszę, wiecie, stać przed tym lustrem i wklepywać, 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 a cały czas mam takie białe smugi, więc denerwuje mnie to. Nie powiem, że krem był zły, że nie nawilżał i tak dalej, ale po prostu przez tą konsystencję już więcej go nie kupię.
To prawda, miał słabą konsystencję i rozmazywał się na mokrym.
Na jakim mokrym?
Na przykład na tym, co się psika przed kremem.
Na toniku?
Tak, na toniku się rozmazuje strasznie.
No ale przecież mówiłam Ci, że <laughs> się tonik musi wchłonąć.
Ale to na to trzeba mieć czas, jestem zapracowany.
W każdym razie yy, nie będę do niego wracać. Myślę, że lepsze kremy możecie kupić w Rossmannie, więc bez sensu. I właśnie nasz tonik to jest Clochee Smoothing Antioxidant Toner, łagodzący tonik z zieloną herbatą i ginkgo biloba leaf. I ten tonik już mnie dawno interesował. Chciałam go wypróbować, słyszałam dobre opinie, ale on jest dosyć drogi. Generalnie Clochee jest dosyć drogie, a skład jest taki dosyć prosty, no bo to jest na aloesie, na yy, hydrolacie z róży. No właśnie jest to ginkgo biloba, co jest takie dosyć ciekawe, no ale dalej to są takie składniki jak na przykład ten biały kwiatek to jest rumianek. I taki dosyć prosty skład, ale udało mi się kupić na dużej promocji w Kontigo za trzydzieści złotych, może nawet mniej. No i muszę przyznać, że świetny. Świetny jest ten zestaw składników, może tu ginkgo biloba faktycznie robi taką robotę tutaj, bo i po użyciu miałam takie uczucie delikatnego mrowienia, czuć, że y, faktycznie działa na tej skórze i jest taki łagodzący, odświeżający, mega przyjemny. Nie wiem jak twoje odczucia co do tego toniku.
Zgadzam się z twoją opinią. Natomiast ja to tak nie wiem, po co się to stosuje, ale
Do wyrównania pH. Właśnie dużo osób nie wie, po co się stosuje tonik, bo często nie widać tego efektu od razu po zastosowaniu, ale właśnie jak nie wyrównujesz tego pH, to wtedy dopiero może ci, na przykład właśnie mogą ci wypryski wychodzić.
no to chyba wyrównuję, bo Ale ogólnie no taki dla mnie, tak, tak, neutralny taki dla mnie kosmetyk.
Bardzo wydajny był, zauważyłeś? No to, to, to się domyślam, ale, ale ja Wam polecam. Kupujcie, bo fajny tonik i taki, który myślę, że sprawdzi się przy wielu rodzajach skóry. Dobra, dalej może powiesz coś o swojej e, piance z Tafta.
Bardzo dobra pianka. Yy, nie skleja włosów, a jednocześnie je utrzymuje. Tak, spoko.
To fryzjer Ci polecił, nie? Żeby, nie wiem czy tą piankę, ale w ogóle żeby piankę używać.
No, żeby ogólnie piankę, żeby użyć.
Żeby piankę na mokre włosy używać i wyczesujesz ją, tak?
Nie, no na mokre włosy daję piankę, tam te, mm, tak pół jabłka na dłoń.
Nie? No moim zdaniem Adam daje za dużo tej pianki, ale...
Wielkość. No i potem się czeszę tak jak chcę, żebym na drugi dzień, w którą stronę się mają te włosy układać i one na drugi dzień się w tą stronę układają.
Tak, bo my mamy takie podobne włosy, takie właśnie leiste, wielu osobom się podobają, bo są takie błyszczące, miękkie, ale w te... ciężko jest ułożyć takie włosy, strasznie. Mamy właśnie takie podobne. No ja sobie jakoś radzę lakierem, no a tutaj w przypadku męskich włosów to wiecie, no, no trzeba jakoś je utrwalić. Kiedyś tej pianki używałam, ale mi na przykład wysuszają pianki z alkoholem bardzo e, włosy, więc, więc chociaż nie, nie wiem, czy akurat tu jest alkohol, no ale ja już pianek nie używam, ale u Ciebie się sprawdza, nie?
No,
Razem używamy Tafta i mój ulubiony to jest ten czarny z białym. Ja zazwyczaj nam kupuję te lakiery. No i co, sprawdza się u nas obydwojga, nie? Najlepszy po prostu lakier. Tak się śmiałam, że moja mama przez lata go używała i teraz my używamy i po prostu...
z pokolenia na pokolenie.
<laughs> No. E, dobra, dalej. E, o, jeszcze jeden Taft z fioletowym. I może ja swoje do włosów pokażę kos- kosmetyki. Tutaj zużyłam, słuchajcie, z serii Love Planet and Beauty. Z, czyli to jest chyba L'Oreal, o ile dobrze kojarzę. Szampon i odżywkę z masłem murumuru i różą. I to są kosmetyki, które tutaj na opakowaniu czytamy, że, że są właśnie wegańskie, że mają takie lepsze składy. Trochę mają faktycznie lepsze, te składy są krótkie, jest trochę aktywnych składników, no ale nie są w stu procentach naturalne, jeśli Was to interesuje. I mi się akurat ta seria nie sprawdziła, to jest do włosów farbowanych, dlatego że tu jest kokos, no i jeśli chodzi o olej kokosowy, to jest raczej do wysokoporowatych włosów. U mnie raz się sprawdza, raz nie, zależy w jakiej kombinacji. Tutaj niestety trochę mi te włosy obciążały te składniki, zwłaszcza szampon. Odżywka taka była neutralna, ale ten szampon po prostu mm, no, nie trzymał tak świeżości na tych włosach, dlatego ja więcej nie wrócę. No i możemy przejść dalej. Do ciała zużyłam tutaj olejek taki nawilżający z, czekajcie, jak to, co to jest za wersja Frangipani Jojoba Olej i to jest karaibski olejek pod prysznic, właśnie. Z Ekolaboratorie. Uwielbiam, uwielbiam te olejki, na pewno wrócę.
Bo no ja mam mega suchą skórę, śmiejesz się? Przecież wiesz, że mam suchą skórę.
Ja się z czegoś innego śmieję.
Z czego się śmiejesz?
No bo ty wybrałaś, chcesz jechać, gdzie to skąd to jest?
Z karaibski.
Chcesz na Karaiby jechać i pewnie jak go wrzucałaś do koszyka, to tak jak w tym stand-upie. Tyle z tych wakacji!
No oczywiście, że chcę jechać na Karaiby, jak to nie chcę.
No dobra, dobra.
<laughs> No, ale nie pachnie, wiesz, że tak nie pachnie. By mi się nie skojarzył chyba z Karaibami, nie?
Nie wiem, bo nie byłem na Karaibach.
Ale zobacz. Pachnie, powiem wam, kosmetycznie, ładnie, bardzo to jest przyjemny, taki relaksujący zapach, ale nie taki też prosty jak krem Nivea, ale jednak, nie wiem, dla mnie to nie pachnie jak Karaiby.
Nie wiem, nie byłem na Karaibach, tak?
A no jak ci to pachnie? Dla mnie to jak taki krem. No taki kremowy <laughs> olejek pod prysznic. Może to Frangipani tak pachnie, ale powiem wam, że bardzo lubię, w porównaniu do żeli pod prysznic, to to jest faktycznie dużo lepsze.
No.
Żele są rzadkie, z tej serii właśnie z Ekolaboratorie. Gorzej pachną, to znaczy bardziej tak delikatnie, delikatnie się pienią. To jest fajne, nawet wydajne, jak na to, że to jest tylko dwieście pięćdziesiąt mililitrów. I jest to takie dosyć kremowe, tutaj faktycznie te olejki są w składzie i to dosyć wysoko. Ja wiem, że jak ktoś nie ma suchej skóry, to nie zwraca na to uwagi i dużo dziewczyn o tym mówi, że myje się czymkolwiek, natomiast jak macie taką suchą skórę jak ja, to wiecie, że takie produkty to są naprawdę pożądane. I Adam mi tu dalej podaje do ciała. Ecolatier to jest też firma na lawendowej szafie nowa i świetne są te produkty. To jest akurat masło do ciała Marula, które pachnie, no tutaj już stricte jak krem Nivea, zobacz, albo jak Dove.
Mm, taki D A F.
Taki Dove, nie?
Moja babcia takiego używała.
No właśnie, ten zapach był taki sobie.
Mm.
Ale, ale świetnie nawilżało. Było to bardzo dobre masełko, niedrogie, z bardzo ładnym składem, więc ja na pewno inne wersje wypróbuję. Poczekaj, poczekaj, bo z tego mamy też e, krem do rąk, też Ecolatier i to pachniało super. To jest akurat wersja awokado.
No to było spoko.
No nie?
Mm.
O Jezu, pięknie to pachnie. Dla mnie to awokado. Tylko już wywietrzało.
Spoko i to, i to dobrze na ręce działało, bo jak tego alkoholu teraz się dużo używa na rękach, to faktycznie nawilżało tą skórę.
Tak, to nawilża, ale to ma super konsystencję, bo to nie jest taki kremowy krem, tylko jakbyś taką piankę wy, wyciskał na ręce i to się tak szybko wchłania. No świetny był ten krem, na pewno kupię kolejne rzeczy z, z tej marki Ecolatier i czasami się pytacie, skąd ja biorę te kosmetyki, no to to akurat lawendowa szafa. Adam mi już podaje kolejne nasze kremy do rąk. I tutaj miałam ten krem w pracy z Fluffa Superfood Malina i... Yy, i, i, i tymianek. I super mi się sprawdzał i kupiłam go do nas do domu, bo ty lubisz takie słodkie zapachy. Wiedziałam, że się sprawdzi, od razu kupiłam wszystkie wersje, jakie są. I ja uważam, że świetne są te kremy. Kupię je kolejny raz dla nas. Podobały ci się?
Spoko.
I tutaj mam właśnie tak, malina i tymianek. Bardzo słodki, ale z tym tymiankiem taki ciekawy zapach. To akurat najmniej mi się podobało, chociaż ładny, jest naturalny, ale, ale jakoś tak. To jest brzoskwinia.
I tu mam banan. I słuchajcie, banan. Pachnie jak taki pudding bananowy. Po prostu pięknie. Ja prawie cały bananowy zużyłam sama. Podobał Ci się?
No, podoba mi się.
No właśnie, także te kremy polecamy. E, poczekaj, Adam, to jest maseczka do twarzy, a jeszcze tu mam do ciała z Ekolaboratorię taki nawilżający conditioner, czyli z tej samej firmy co olejek pod prysznic Wam pokazywałam. No i właśnie to akurat było takie sobie, bo to się nazywa body conditioner, czyli jakby było jakieś mocno nawilżające, a to jest dla mnie takie mleczko do ciała, czyli raczej lżejsze. No jak najbardziej było w porządku od czasu do czasu do użycia po prysznicu, żeby na szybko tak wklepać, zwłaszcza że to jest zapach bambus i bardzo ładnie pachniał. Był taki trawiasty, po prostu jak lubicie takie świeże, ja lubię. Nie wiem, czy ty lubisz, ty nie bardzo, nie?
Mm.
Ale takie trawiaste, morskie, no to, to, to jest w ogóle zapach zresztą skoszonej trawy dla mnie, ten bambus. No tylko, że to nie jest jakoś...
To nie jest skoszona trawa.
Nie, a co to jest?
Nie, to jest coś innego, ale to na pewno nie pachnie.
Dla mnie to jest skoszona trawa.
To ja się zabiorę kiedyś, jak skoszę trawę. O.
W każdym razie mm, miałam powiedzieć, że jest ok, ale nie dla jakichś takich super suchych skór, chyba że używacie tak jak ja, raz coś cięższego, raz coś lżejszego. Dobra, dalej e, nasze pomadki, których używaliśmy razem z E O S, EOSiki z Rossmanna i właśnie najpopularniejsze są jajeczka, ale mają też takie wersje i możecie znaleźć właśnie też z naturalnymi składami E O S-y. Nie wszystkie, ale, ale niektóre są. Te na przykład miały naturalne składy, ale tu nie piszę, co to jest. To było jakieś tropikalne owoce, to była jakaś mafinka, coś takiego. I mi się nie podobały te E O S-y.
Mm, zapach był spoko, ale taki.
Ładnie pachną, a, no to prawda, pięknie pachną, ale mm, no nie nawilża to jakoś super, to jest takie, tak wiecie, żeby w ciągu dnia sobie tak przejechać, ale na przykład na noc, żeby jakoś zregenerować te usta, to ym, według mnie nie bardzo. Już nie będę ich kupować więcej. Okej, widzę, że się zgadzasz ze mną. E, poczekaj, bo tu jeszcze jedna rzecz do ust jest i to jest e, już zakurzony Laneige, czyli mega popularny balsam do ust. Ja bym go sama nie kupiła, zresztą nie wiem, po co wam pokazuję, bo się wszystko starło. I muszę przyznać, że był świetny. Ja go dostałam w paczce w Birthday Boxie, którego dostałam. I no powiem wam, że akurat przyznam szczerze, że nawet nie pamiętam, jaki jest skład, ale, ale bardzo dobrze regenerował. Tutaj jest chyba wosk, ale nie pamiętam, czy jest też parafina, czy nie. No jak tobie się sprawdzał, bo ty to praktycznie całe zużyłeś. Wiecie, że ja po prostu przychodzę kiedyś do łazienki, a tutaj połowy nie ma, bo Adam tak bierze na palec i na całą twarz prawie używa, więc no ja to tam da, za dużo tego sobie nie poużywałam, ale, ale dobrze, dobre moim zdaniem było.
No spoko było.
No nie, naprawdę, jak mi pękły tutaj usta od wiatru, to wystarczyło na noc to położyć i po prostu to się wszystko zagoiło, więc muszę powiedzieć, że tutaj niezależnie od składu, bo nie wiem, czy jest naturalny, czy nie, no to świetnie się e, sprawdziło. E, powiedz może coś o tym, o to jest twój żel pod prysznic, pognieciony cały.
Też jest lepsze <laughs> od płynu do naczyń, ale ogólnie to taki zapach neutralny, spoko.
Neutralny, nie?
No, spoko.
No, taki delikatny, taki jak sosna jakaś. O, taki średni akurat.
No nie, to było spoko.
Podobał Ci się?
Tak się czułem jak w lesie.
I to jest <laughs> jak w lesie, no bo tak jak sosna pachnie. To jest Only Bio, y, biorafinowana surfaktyna z rzepaku z ekocertem. Ale Adam zazwyczaj kupuje jednak z Biedronki jakieś żele, albo jakieś tam Nivea, wiecie, takie. Ale czasem ja mu kupię taki żel i, i co? Ty nie widzisz chyba różnicy, nie? Nie wysuszają cię te drogeryjne.
Mm. Mm.
A to jest w ogóle też szampon. Używasz tego jako szampon?
Raz umyłem włosy, jak mi się szampon skończył.
Okej. Okay. Dobra, tu mam bazę pod cienie z A A, Beauty Primer, Light and Calm i to jest baza kokosowa naturalna. Prawie całą zużyłam, ale tutaj jest krótka data ważności. No, szczerze powiedziawszy, to ja po prostu nie używam baz pod cienie, mam skórę natura-, n-, <laughs> normalną, nie przetłuszczającą się, nie, nie przesuszającą się i ja baz po prostu nie używam, bo mnie się dobrze makijaż trzyma. Ja zapominam o tym. Ta baza naprawdę była dobra i faktycznie trzymała dłużej ten makijaż, trochę rozświetlała, ale po prostu ja no nie mam takiej potrzeby, więc nie kupię więcej. Nie miała u mnie okazji się wykazać, o tak powiem. Dobra, maseczki, mów proszę bardzo, recenzuj.
Dwie maseczki, trzeba było je zużyć. Czy musiałem je użyć. <laughs> I ogólnie były spoko. Nie wiem, co mi zrobiły, ale były spoko.
No to ja Ci powiem, że tej niebieskiej nie użyłeś, bo ja używałam tylko.
A, no to dobra.
Tą zieloną używałeś, znaczy używaliśmy razem, bo to jest, tu jest dużo, to są te maseczki kapsułkowe Cafe Mini Moisturizing Facial Maska Pasta, to jest laminacja skóry, nawilżająca karaibska laminaria do wszystkich typów skóry. Słuchajcie, świetne. Ja miałam takie uczucie, że naprawdę miałam taką skórę wow, zlaminowaną i, i no ta zielona była bardzo fajna. Nie wiem, to ty nie pamiętasz, ona miała takie e, drobinki jeszcze w sobie, o, możecie nawet to zobaczyć. I tą zieloną bardzo Wam polecam. I miałam jeszcze niebieską, tą niebieską używałam w domu, wiesz, także ty nie używałeś jej, jak, jak byłam w domu rodziców.
No to, to przepraszam, ta niebieska nie wiem, co mi zrobiła, bo jej nie używałem, ale ta zielona, tak jak powiedziałem wcześniej.
E, także ta niebieska jest kolagenowa, też właśnie ta kapsułkowa z Cafe Mini i ta nie miała, nie dała mi takiego efektu wow, ale na pewno kupię kolejne. Mi się bardzo podobały te maski, ładnie pachniały obydwie, także spoko. Dobra, dalej e, zostały nam kilka rzeczy takich do domu, które stwierdziłam, że też pokażę i tutaj mam na przykład Airwicka, takiego, którego używaliśmy do odświeżania, Em, I to jest w ogóle nie odświeżacz, tylko to jest uzupełniacz do automatycznego odświeżania, więc nie wiem, czy my to przez przypadek kupiliśmy, czy może wzięliśmy to ode mnie z domu, bo u mnie w domu tego używają, nie mam pojęcia, ale powiem wam, że my to mieliśmy rok, rok tego używaliśmy w łazience, a codziennie przecież tego się używa. No nie wiem, czy rok pełen, ale,
Dwa razy dziennie, bo nas jest dwoje.
ale du- dużo tego, długo, mega długo to mieliśmy, nie?
No.
I słuchajcie, po prostu piękny zapach, to jest Smooth Satin and Moon Lily, czyli taki, taka lilia, bardzo ładny, taki słodki, słodki zapach.
Kwaśny taki.
Nie podobał Ci się zapach tego?
Czy taki ostry, to znaczy...
Słodki!
Mm, dobra.
Chociaż to jest lilia i jakaś tam satyna, ale taki słodki, taki, nie wiem, <laughs> mamy inne odczucia.
Mm. Czy no, duży plus za wydajność.
Ale wydajność niesamowita, bo to nie jest właśnie odświeżacz, tylko to jest ten refill, czyli że dodajecie właśnie do tych odświeżaczy, które psikają tam na przykład pół godziny, więc to musi być wydajne. A na takie używanie w łazience, no to po prostu starczyło prawie na rok, więc opłaciło się. Dobra, i na koniec chciałam Wam pokazać właśnie Cocolino, bo polecałyście mi i faktycznie kupiłam różowe Cocolino już dawno temu, czyli ten kwiat tiary i czerwone owoce. I różowy Cocolino jest świetny. To jest podstawowa wersja, jeszcze polecacie mi tą Intense. Bardzo taki słodki, przyjemny zapach. Fajnie to pachnie długo na ubraniach.
Mm, spoko.
Podoba Ci się? I tak Ci piorę w tym ubrania, także... Ale y, właśnie z racji tego, że ten różowy się sprawdzał, to kupiłam taki granatowy, żeby sobie coś odmienić. I to jest orch- orchidea i blueberries, czyli te jeżyny chyba, albo jagody.
Jagody. No i powiem wam, że Jagody.
Ten granatowy nie sprawdzał mi się, to znaczy ma, ja mam takie odczucie, że ten granatowy nie zostaje na ubraniach, że ten różowy jest taki, że po prostu bardzo długo go czuję, a ten granatowy to tak, taki jest delikatny. Nie wiem, czy ty to zauważyłeś, pewnie na to w ogóle nie zwracasz uwagi.
Nie zwróciłem w ogóle na to uwagi.
Ale zapach jest ładny, nie? Męski taki bardziej. Który ci się bardziej podoba?
Wszystko mi jest jedno, ale...
Nawet nie wiesz, że tego używamy, nie?
No.
<laughs> ale, ale no, polecam wam bardziej ten różowy, perfumowany. Dobra, i to wszystkie kosmetyki. Mówiłam, że jest tego mega mało. Jeszcze Adam mnie zagadywał, więc wyszło dłużej. Adam, jakiś ulubiony kosmetyk tu masz?
Nie, tutaj w tych kosmetykach, które pokazaliśmy, nie mam ulubionego kosmetyku.
A ten krem malinowy, co tylko go, tego używałeś praktycznie?
No bo nie było innego.
No jak nie? Wszystkie te cztery kremy były otwarte jednocześnie. Cały czas y, otworzyłam wszystkie naraz.
I tutaj trzeba zaznaczyć, że ja nie używam kremu, który mi się tam jest moim ulubionym, tylko używam kremu, który mam najbliżej pod ręką. A była taka sytuacja, że ciebie nie było i byłem sobie tutaj sam i był najbliżej pod ręką ten jeden, więc używałem ten jeden, no.
No wiem, wiem, to prawda, ale z, z drugiej strony wiem, że po prostu lubisz maliny i podświadomie sięgałeś po to.
Podświ- tak, moja podświadomość mówiła, weź malinę.
Dobra, słuchajcie, bardzo Wam dziękujemy za oglądanie tego denka. Trochę tak y, z dystansem, bo na śmiesznie, ale mam nadzieję, że Wam się podobało, że coś mimo wszystko podłapałyście i kochane, do zobaczenia w kolejnych denkach.